Jak wróżyć z I Ching? Prosty rytuał i praktyczny przykład. I Ching, Księga Przemian, to jedna z najstarszych ksiąg mądrości na świecie. Od tysięcy lat pomaga ludziom zrozumieć przemiany, jakie zachodzą w ich życiu. To nie jest wróżba w zachodnim sensie, to lustro chwili. Odpowiedź na pytanie, które nosisz w sercu. Jak z niej skorzystać? Wystarczy chwila ciszy, uważność i trzy monety. Krok pierwszy. Intencja. Usiądź spokojnie, zamknij oczy i skup się na pytaniu. Niech będzie jasne, szczere, otwarte. Na przykład, co powinienem wiedzieć o tej decyzji lub jaką postawę warto przyjąć w tej sytuacji. Krok drugi. Rzuty monet. Weź trzy monety, rzucaj je sześć razy. Każdy rzut tworzy jedną linię heksagramu. Od dołu do góry. Za każdy rzut przyznaj punkty. Reszka jako dwa, orzeł jako trzy. Suma trzech monet może dać jeden z czterech wyników. Sześć. Linia żeńska zmienna. Siedem. Linia męska stała. Osiem. Linia żeńska stała. Dziewięć. Linia męska zmienna. Zapisz każdą linię od dołu do góry. Po sześciu rzutach masz gotowy heksagram. Krok trzeci. Odczyt. Heksagram składa się z sześciu linii, stałych lub zmiennych. Stałe pokazują aktualną sytuację. Zmiennie kierunek przemiany. Na przykład, jeśli utworzyłeś heksagram dwadzieścia cztery, powrót, fu, to znak, że wszystko wraca do początku, że to czas refleksji, oddechu, nowego cyklu. Jeśli wypadły linie zmienne, powstanie nowy heksagram, który pokazuje przyszły rozwój sytuacji. Krok czwarty. Refleksja. Nie traktuj odpowiedzi dosłownie. Zobacz, jak pasuje do twojej sytuacji. Jakie skojarzenia wywołuje. Co w tobie porusza. I Ching nie daje gotowych odpowiedzi. Daje kierunek. Uczy zaufania do procesu życia.
Podsumowanie. Wróżenie z I Ching to nie magia. To praktyka uważności i wewnętrznego dialogu. Nie potrzebujesz wiele, tylko siebie, intencji i gotowości, by słuchać. Czasem wystarczy jeden heksagram, by zobaczyć swoją sytuację w nowym świetle, a czasem, by zrozumieć, że zmiana, której się boisz, już się zaczęła i prowadzi cię tam, gdzie naprawdę chcesz być.